Jestem w, w tak w show biznesie już prawie z dwadzieścia lat. Już jestem przyzwyczajona, żeby e, tymi samolotami e, jeździć, latać i tak naprawdę się przyznam, że moje życie nie jest takie już intensywne jak na przykład dwadzieścia lat temu, że robiłam sesję w Australii, później byłam w samolocie i miałam, e, przyla-, przylatuję, nawet nie miałam czasu na sen, od razu na sesję w Miami na przykład. I wiesz, teraz jest, y, troszkę mniej intensywne, bo bym t-, takiego życia co dwadzieścia lat temu, czy nawet dziesięć lat temu miałam, to teraz by było ciężko z córką i też bardzo męczące, ale jak tutaj przyjeżdżam i robię swoje i tam wracam do domu, to jakoś to naturalnie, e, daję radę. Nie będę mówiła, że, że nie ma dni, gdzie jestem wymęczona, że wstaję i mi się nic nie chce i nie mam energii, ale no jak trzeba, to trzeba. Teraz, że mam córeczkę, żyję każdy dy-, e, każdym dniem, tak naprawdę już nie próbuję tak jak kiedyś, że muszę na, na, wiesz, na przyszłość, e, za dużo planować. Bardziej planuję sobie w głowie, e, co będzie dla niej najlepiej, e, jakie, żeby jej stworzyć jak najlepsze, bezpieczne, e, życie.